Cześć ziomeczki, tutaj ja, NPnikoYT. Nie spodziewaliście się pewnie tego filmu, jednak tak. Yy, dałem wam znaka na Discordzie yy, dwudziestego drugiego grudnia, że za niedługo zacznę wlatywać filmiki ponownie. No i to się stanie. Witam was bardzo serdecznie na moim kanale po bardzo długiej przerwie, która trwała bardzo długo, bo od dziewiętnastego września, dziewiętnastego września wleciał pierwszy film, e, e, w sensie ostatni film na moim kanale przed tą długą przerwą i teraz chcę wam wyjaśnić mniej więcej, co się wydarzyło, e, że ta przerwa powstała. A ta przerwa powstała z nie, niedziwnego powodu, jednak po prostu szkoła. Wróciliśmy do szkoły normalnie yy, i po prostu od razu zaczął, zaczął się ogromny Saigon. Yy, miałem tyle yy, kartkówek, sprawdzianów, po prostu czego świat nie widział. I po prostu nie byłem w stanie w ogóle niczego nagrać. Naprawdę niczego nie dałem, nie byłem w stanie nagrać. Yy, bo po prostu jak wracałem, wracałem ze szkoły, była już godzina osiemnasta, wracałem ze szkoły, była godzina siedemnasta, wra- najwcześniej wracałem o godzinie trzynastej, ale wtedy po prostu mi się nie chciało totalnie nagrywać. I po prostu nie byłem w stanie w ogóle nagrać niczego. Ale teraz, ze względu na to, że nagrywałem filmy na zapas, postanowiłem, że ym, będę je wrzucał co trzy dni i będę starał się w miarę regularnie nagrywać filmy. Jeżeli mi to nie będzie wychodzić, to po prostu będę wam dawał znaka na Discordzie, więc jeżeli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie, to po prostu dołączcie do niego tam na dole. Może teraz przejdźmy do drugiej, do drugiej sprawy, z którą chcę się wam, z wami podzielić, a natomiast filmy. Co będzie się pojawiało na moim kanale? No, na, na samym początku będzie się pojawiał Roblox, jednak w połowie gdzieś tak e, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku chcę powoli y, wysiąść z Robloxa, można powiedzieć, i po prostu powoli przechodzić na Minecrafta i inne różne serie. Oczywiście nie mówię, nie mówię jak coś, nie mówię dla wszystkich moich Robloxowych widzów, że Roblox totalnie zniknie z mojego kanału. Roblox to jest gra, która tak naprawdę zbudowała mój cały kanał, więc po prostu nie chcę e, z niej rezygnować i po prostu, po prostu Roblox będzie się pojawiał rzadziej. Ale będzie się za to pojawiała, pojawiały częściej vlogi. Nie będę zakładał drugiego kanału vlogowego, tylko po prostu będą vlogi się pojawiały na tym kanale lub ewentualnie w późniejszych etapach założę drugi kanał vlogowy. Jednak na razie takiego nie przewiduję. Będzie więcej vlogów, e, nie wiem, <laughs> Grażynki gotuje Minecrafta, C S A, może, może Fortnite się pojawi, ale to prędzej na live'ach. Bo mam kod twórcy, więc po prostu będę robił na przykład takie streamki, wiecie, Nikodem mówi i tak dalej. Więc naprawdę będzie się pojawia, będą się pojawiały bardzo różne gry. Mój kanał to będzie właśnie taki typowo gamingowy, a nie tak naprawdę tylko Roblox i Grażynka gotuje. No i raz na, na ruski rok Minecraft. Nie, nie, nie. Tak nie będzie.
Trzecia rzecz, do której przechodzę, to jest cztery K. Jak dobrze wiecie, moje filmy są w jakości cztery K już od, o, już od dawna. Jednak teraz po prostu będzie dosłownie każdy film cztery K. Zgaduję, że pewnie teraz też każdy film był cztery K. Jednak teraz będę, będę miał pewność, że każdy będzie cztery K. cztery K wprowadziłem na moim kanale od ósmego czerwca, od filmu Znalazłem lody ekipy, gdzie szukałem lodów ekipy y, samemu i po prostu je znalazłem bardzo szybko, co z tego, że zajęło mi to prawie dwie godziny mojego życia. Wracając jeszcze na chwilę do tematu vlogu. Vlogi będą się pojawiać z różnych rzeczy. Będą głównie vlogi z moimi dobrymi kolegami, z Grochem, Rudkiem i z innymi e, moimi kolegami. Ale to takie właśnie, jeżeli będzie ich więcej, to po prostu będą one nagrywane na kanał Gdyńskich Bosmanów, więc kanał Gdyńskich Bosmanów zostawiam wam również w opisie. No a ja mam nadzieję, że to było chyba wszystko. Opowiedziałem wam, mam nadzieję, o wszystkim. Od razu was przepraszam za tą całą mieszaninę w tych filmach, ale po prostu nagrywałem je na zapas i po prostu chciałem wam mm, przeznaczyć troszeczkę informacji. No ale dobra, ja wam już dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że y, ten rok będzie, można powiedzieć, ogromnym szczytem dla mojego kanału na YouTubie. No ale dobra, y, życzę wam szczęśliwego nowego roku, bo to będzie pierwszego stycznia, więc życzę wam szczęśliwego nowego roku. No i cóż, yy, widzimy się już po, już po stycz-, już po pierwszym styczniu. Pa! Oczywiście, że musiałem o czymś zapomnieć. Yy, to się nazywa nagrywanie rano. Ale tak, nowe intro, nowy baner profilu, wszystko nowe w ogóle będzie, nowe intro, nowe outro, nowy baner profilu oraz nowe profilowe. Tego zapomniałem dopowiedzieć. Dobra, ja już lecę. Cześć.